Żyjmy coraz lepiej po raz czterysta dziewięćdziesiąty piąty.
No ale kiedy to nie jest słońce, ale takie słoneczko, powiedzmy, na które chcemy się porwać, to wtedy bardzo często o tym zapominają i idą właśnie tak niekoniecznie do tego przygotowani.
Witamy w kolejnym odcinku podcastu Żyjmy coraz lepiej, tworzonego przez Iwonę Majewską-Opiełkę i Tomka Kniata. Podcastu z dobrymi intencjami i pozytywną energią, ale także z rzetelną wiedzą i olbrzymim doświadczeniem we wspieraniu rozwoju osobistego. Chodzi nam o to, aby ludziom żyło się coraz lepiej, aby byli coraz bardziej spełnieni, radośni i szczęśliwi. A że sposobów na spełnione życie jest tyle, ile nas, więc każdy musi znaleźć ten swój.
Dzień dobry, kochani, piątek, a zatem wiadomo, bonmoty, przysłowia, powiedzenia i tak dalej. Muszę powiedzieć, że bardzo lubię te piątki, bardzo lubię o tym mówić, dlatego że jest to bardzo dobra okazja do powiedzenia o pewnych szczegółach, o pewnych drobiazgach, które nie zawsze bierzemy pod uwagę. To są znakomite momenty pozwalające mi na to, żeby zająć się takimi małymi sprawami, które być może nie padłyby przy okazji innych, e, większych rzeczy, albo po prostu by zginęły. Natomiast w momencie, kiedy jest to, e, zwerbalizowane w postaci właśnie przysłowia, bonmotu, czy jakiejś takiej innej, w cudzysłowie, e, czasami, a czasami nie w cudzysłowie, prawdy, to, e, w-, no, po prostu zniknęłoby. Zniknęłoby wśród słów. A tak to jest to możliwe, żeby to wyodrębnić. Dziś bardzo ciekawe powiedzenie, mianowicie z motyką na słońce. Mówi się, ach, porwał się jak z motyką na słońce. Czyli sens tego jest taki, no, że próbuje zrobić coś, do czego nie ma obojętnie narzędzi, przygotowania, no, pewnych niezbędnych rzeczy i to mało, bo ten dystans, no, dystans pomiędzy motyką a słońcem jest olbrzymi. Ten dystans pomiędzy tym, co, co on próbuje zrobić, czy co ona oczywiście próbuje zrobić, no jest bardzo duży. Co to znaczy tak w przełożeniu na język psychologiczny, czy nawet nie tyle psychologiczny, ile taki język skutecznego działania? No wiadomo, że moja logodydaktyka w bardzo dużym stopniu zajmuje się tą logodydaktyką, tą skutecznością działania i definicja skuteczności logodydaktyczna, no jest taka, że skuteczność ma miejsce wtedy, kiedy nie jest to okupione zbyt wielkimi, między innymi, kiedy nie jest to okupione zbyt wielkimi kosztami. To znaczy, tak, osiągnęliśmy cel, ale tak go osiągnęliśmy, że było warto, te koszty nie były za duże. Więc szukamy jakby zawsze takiego sposobu, żeby te koszty optymalizować, żeby te koszty były takie, żeby no, warto było robić pewne rzeczy, żebyśmy się mogli po tym dobrze czuć, żebyśmy się mogli po tym dobrze cieszyć. Czyli w dużym, znaczy, żeby była jasność, ta moja definicja jest uzupełniona nieco przeze mnie, ale jest właściwie pochodzenia coveyowskiego, to znaczy pierwszy raz usłyszałam o podobnym potraktowaniu, um, troszeczkę innym, ale, ale bardzo podobnym, dającym mi punkt wyjścia do tego, o czym ja mówię, u Stephena Coveya w Siedmiu nawykach skutecznego działania. Tak to jest. Inspiracja, potem idzie, potem idzie coś dalej. I teraz, jeżeli ktoś porywa się z motyką na słońce, to albo może nie umieć pewnych rzeczy, albo może nie mieć pewnych rzeczy. Jaka płynie dla nas z tego informacja? No oczywiście taka, że jeżeli zabieramy się do y, jakichś celów, do zrobienia jakiejś rzeczy i nie chcemy na przykład ponieść kosztów, a te koszty mogą być różne, bo czasami takim kosztem jest kompromitacja. Kompromitacja, która ktoś powie, o, nic się nie stanie. No oczywiście, że się nic nie stanie, ale jeżeli na przykład ktoś chce zaczynać jakiś biznes, jakąś działalność, jakieś rzeczy mające no, związek z tym, jak jest odbierany, no to jeżeli się w jakiś sposób tutaj nie, nie pokaże w tym e, pierwszym momencie jakoś dobrze, to oczywiście rokowania na to, że ktoś będzie chciał go dalej oglądać, czy brać udział w tym, co on proponuje, no spadają, prawda? Czyli dobrze jest zaczynać coś, kiedy się jest dobrze przygotowanym, kiedy ma się szansę na, na sukces. To jest dobre również z innego powodu, z takiego powodu, że to, co nas tak naprawdę najbardziej motywuje, większość ludzi, bo oczywiście są i pod tym względem także różne osoby, ale to, co nas tak naprawdę motywuje do działania, to jest sukces. A jeśli nie odniesiemy tego sukcesu, no zaczynając, tylko będzie to właśnie takie, no, nieporozumienie, to, yy, czy lekcja, to oczywiście jest to korzyść i trzeba przełożyć to na korzyść, no ale niektórym ludziom w tym momencie ta motywacja nie tyle może spada, ale nie rośnie. Nie rośnie tak, żeby chcieli dalej to robić. Natomiast jeżeli coś się udaje i wiadomo dlaczego, bo też może się coś udać i nie wiadomo dlaczego, i wiadomo dlaczego, to wtedy ta motywacja rośnie. Czyli to, to żeby być przygotowanym i żeby osiągnąć jakby za pierwszym razem, kiedy to robimy, dobry wynik, no, ma też związek z tym, jak będziemy działać w przyszłości, jak będziemy działać w, w, później. Czyli tak, prawdą jest, że nie warto się z motyką na słońce porywać. Trzeba sobie przygotować odpowiednie rzeczy. Czyli jeżeli chcemy osiągnąć jakiś cel, rozbijając go na kolejne kroki, między innymi no, robimy tam krok, który pozwala nam w jakimś stopniu udoskonalić to, co chcemy zrobić, czy nauczyć się czegoś, znaleźć jakieś narzędzia, znaleźć metodę. Te kroki wstępne do osiągania jakiegoś celu powinny tutaj być istotne. Oczywiście prawdą jest, że człowiek uczy się też w czasie tego, kiedy robi pewne rzeczy i że nie sposób jest na-, nauczyć się tego dobrze, jeżeli się nie będzie tego robiło w ogóle. Tak, prawdą jest, aczkolwiek ostatnie badania, zawsze było wiadomo, że, że to pomaga, ale ostatnie badania bardzo mocno pokazują, badania związane z neuroscience, tego typu podejściem do człowieka, pokazują, że nawet patrzenie na pewne rzeczy, nawet ćwiczenie pewnych rzeczy, no, w sposób taki wewnętrzny, można powiedzieć, bardzo mocno wpływa na poziom wykonania potem tego, co robimy. Czyli no, jest to tak, że nawet obserwując pewne działania innych ludzi, obserwując pewne no, rozwiązania, które są stosowane, my w tym momencie też się uczymy. Chciałabym pokazać to na, na przykładzie nie jakimś wielkim, bo jeżeli mamy do czynienia jak, z jakimś wielkim celem, z jakąś wielką sprawą, to ludzie zazwyczaj to rozumieją i zazwyczaj wiedzą o tym, że no, potrzebują jakichś rzeczy do tego, żeby coś zrobić. No ale kiedy to nie jest słońce, ale takie słoneczko, powiedzmy, na które, na które chcemy się porwać, to wtedy bardzo często o tym zapominają i idą właśnie tak niekoniecznie do tego przygotowani. Wyobraźmy sobie sytuację taką, nie wiem, bardzo prostą, modną w tej chwili niezwykle w social mediach. No, te live'y wszelkiego rodzaju, te wypowiedzi wszelkiego rodzaju, które tutaj mamy. No, ja sama działam, można tak powiedzieć, sama to robię, sama proponuję ludziom pewnego rodzaju wypowiedzi, w które wierzę, że coś im, coś im dadzą. No i teraz są osoby, które, którym się wydaje, że wystarczy w-, zacząć mówić i to już jest wszystko. Mało tego, są do tego zachęcane. Mówi się im, tak, nie przejmuj się, to ci nie wyjdzie za pierwszym razem dobrze, ale mów, rób to i tak dalej. No trochę bym z tym polemizowała, dlatego że oczywiście rób i tak dalej, zgoda, ale może naucz się czegoś, może podpatrz coś, może poćwicz sobie w takim miejscu bezpieczniejszym, może nie na słońcu jeszcze, tylko w jakimś takim miejscu, które pozwoli ci jednak, no, wyrobić sobie pe-, pe-, pewien taki kunszt w sobie, No ale też może, nie wiem, poobserwuj jakichś ludzi, znajdź coś sensownego, o czym możesz powiedzieć i nade wszystko, tak jak mówię, poćwicz to. Dlaczego to jest takie ważne? No dlatego, jak już mówiłam wcześniej, że jeżeli coś zaczynamy, jeżeli się okaże, że w konsekwencji do tego naszego początku nie wyjdzie nam to dobrze, tak jak mówię, możemy się zniechęcić na długo, możemy potem tego nie robić w ogóle, a z drugiej strony, no nie przysparza nam to, tak jak mówię, klientów, czy słuchaczy, czy kogoś, kto chciałby brać w tym udział. Ja pamiętam takie, tak, taką sytuację z mojego życia i to jest inny przykład, kiedy jedna z dziewczyn z Chicago bardzo chciała robić to, co ja. Bardzo chciała być takim trenerem, mówcą motywacyjnym. Wiecie, kiedy ja zaczynałam, to nie było jeszcze w obiegu różnego rodzaju słów, nie, nie mówiło się o pewnych rzeczach. Ja po prostu robiłam swoją robotę i ona bardzo chciała to robić. Przyjechała do nas do domu, żeby porozmawiać, żebym podpowiedziała jej co, jak i tak dalej. I kiedy zapytała się, zapytała się w pewnym momencie, czy ja, jak ja się uczyłam, czy ja robiłam notatki, w jaki sposób, skąd ja w ogóle czerpię wiedzę na ten temat. A i wtedy mój mąż pokazał jej rząd na dużej półce, rząd segregatorów dość takich grubych, dwuinczowych, wypełnionych kartkami, zapisanymi kartkami, moimi zapisanymi kartkami, a ja piszę maczkiem. Jak ona to zobaczyła, to się zniechęciła, niestety, i nie chciała tego robić. Ale bardzo może i dobrze, że się zniechęciła. Może nie niestety, bo jeżeli komuś się wydaje, że wystarczy chwila, moment, wystarczy, nie wiem, przeczytać jedną książkę, pójść na jedno szkolenie, czy zrozumieć coś w jakimś momencie i już można robić to z innymi, robić to dla innych, wspierać innych w rozwoju czy, czy czymkolwiek, no to troszeczkę się no, myli, tak? Troszeczkę za dużo sobie obiecuje po, po tym małym wkładzie. Trzeba się przygotować. Nie można w niektórych sytuacjach iść z motyką. I takie zachęcanie ludzi do tego, że nieważne, rób, próbuj i tak dalej, często wcale nie jest dobre. Często lepiej jest zachęcić kogoś, hej, zatrzymaj się, zobacz, co ci jest potrzebne, tak? Jeżeli bardzo tego chcesz, zobacz, co ci jest to, co jest do tego potrzebne, zdobądź to i wtedy ruszaj. Bo tu nie chodzi o to, żeby działać na oślep, byle tylko działać. Bo tak jak już mówiłam wcześniej, i motywacja może spaść, i opinię sobie możemy nie najlepszą wyrobić, no i tracimy energię niepotrzebnie na coś, czego, co w konsekwencji nie daje nam tego, na czym nam zależy. Czyli tak, bardzo ważną sprawą jest przygotowanie. Bardzo ważną sprawą jest to, żeby no, zaczynać coś w momencie, kiedy ma się do tego już jakieś narzędzia.
Mnie zajęło tak naprawdę trzydzieści lat, a nawet może i więcej, jeżeli zaczniemy liczyć od okresu studiów, żebym odważyła się powiedzieć coś na żywo, żebym odważyła się otworzyć kanał YouTube, żebym odważyła się, odważyła się zrobić pewne historie. I to nie jest odwaga typu, że mnie tej odwagi brakuje. Nie, nie, ja mam tę odwagę. Tylko to jest właśnie zrozumienie tego, że nie można się porywać z motyką na słońce, że nie można się porywać na coś, jeśli nie ma się no, jakiegoś warsztatu. Czyli musiałam poćwiczyć pewne rzeczy, musiałam zrobić pewne rzeczy, żebym mogła potem robić to publicznie. I naprawdę nie ma tutaj żadnego zniechęcania do działania. Ćwiczyć można w różnych miejscach, ćwiczyć można z kimś, ćwiczyć można na niedostępnym do YouTube dla innych ludzi, sprawdzać, patrzeć, jak to wygląda. Niekoniecznie od razu iść na żywioł z tym, co no, dostaliśmy jakby od Boga, bo czasami tak jest, że owszem, ktoś ma talent, komuś to wychodzi, albo ma niezwykły urok i wybacza mu się wszystko, nawet jeżeli to, co mówi, to, co prezentuje, niekoniecznie ma specjalnie jakąś wartość. Natomiast nazywanie wartością czegokolwiek, bo tak tutaj właśnie w wypadku na przykład e, live'ów różnego rodzaju pada takie określenie, że się daje ludziom wartość. No jaką wartość? Wartość dajemy wtedy, kiedy człowiek coś z tego wynosi, kiedy człowiek coś może z tego wynieść. A kiedy mówimy sobie o różnych takich rzeczach, które niekoniecznie no, komukolwiek do czegokolwiek się przydają, to to nie jest żadna wartość. Także podsumowując, kochani, z motyką na słońce, porwał się jak z motyką na słońce, to jest to dobre powiedzenie. Ono nie jest wcale zniechęcające. Ono mówi tylko o tym, żeby zadbać o narzędzia, żeby to nie była motyka. Nie chodzi o to, że to nie ma być słońce, choć też może, jak mówiłam, najpierw za- warto zacząć od słoneczka, ale chodzi po prostu o to, żeby nie porywać się na coś, jeżeli się nie ma jakichś narzędzi. Tutaj na pewno ktoś może zapytać i słusznie, a jak długo to ma trwać i tak dalej. To nie chodzi o to, że to ma trwać długo. Niektórzy czekają za długo, to prawda. Mają narzędzia, mają wszystko, co jest im potrzebne i mogą to robić, ale mają jakieś wewnętrzne opory i wtedy to jest zupełnie inna sprawa. I wtedy zachęcanie takich ludzi do tego, żeby tak, żeby poszli, żeby zrobili, popchnięcie ich w tym kierunku ma sens. Ale to już jest jakby zupełnie inna sprawa. To nie jest kwestia tego, że nie masz czegoś, że nie, że nie, że nie potrafisz, że nie znasz metody, tylko to jest kwestia tego, że no, ty sam nie jesteś o tym przekonany. I ja nie mówię o takich sytuacjach. Jeżeli ktoś nie jest o tym przekonany, to owszem, czasami warto jest skoczyć na głęboką wodę, Ale i tutaj proponowałabym najpierw, żeby podbudować sobie poczucie własnej wartości, podbudować sobie tę, tę wewnętrzną siłę, żeby było nam łatwiej. Bo jak mówiłam, skuteczność na samym początku. Skuteczność działań bardzo mocno łączy się z kosztami. A wśród tych kosztów są także koszty emocjonalne. Więc jeśli coś nas bardzo dużo kosztuje, jeżeli owszem, zrobiłam coś, ale dochodzę do siebie potem po zrobieniu tego czas jakiś, to pytanie, no czy to jest takie, takie wartościowe, czy to jest coś, co, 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 co warto było robić. To, że towarzyszy nam trema, to, że towarzyszą nam jakieś takie, takie fajne napięcie motywacyjne w momencie, kiedy coś robimy, jest normalne, jest właściwe, ale jeżeli są to uczucia, no, tak silne i stres, który się w tym momencie rodzi, jest tak silny, że to nie możemy potem jakiś czas do siebie dojść, no to znaczy, że to była motyka, tak, że tam zabrakło czegoś konkretnego, co by nas wsparło. Mam nadzieję, że wyjaśniłam to dobrze. Porywajmy się na słońce, ale czasami może warto zacząć od słoneczka, a poza tym dobrze się przyjrzyjmy, czy narzędzie, które mamy, jest narzędziem i metoda, jest narzędziem i metodą, która nam to za-, y, zapewni, która pozwoli nam na to, że rzeczywiście osiągniemy ten swój cel, jakikolwiek on by był w wypak-, wypadku, e, słońca i, i jakiegoś narzędzia z nim związanego. Dziękuję bardzo, kochani.
I to wszystko na dzisiaj. Podcast Żyjmy Coraz Lepiej jest stworzony w Toronto przez Iwonę Majewską-Opiełkę i Tomka Kniata. Sześć razy w tygodniu przygotowujemy dla Was nowy, ciekawy odcinek. Jeżeli lubisz nas słuchać, to prosimy o reakcję. Polub nas, skomentuj, tak jakbyśmy sobie po prostu rozmawiali. Zapraszamy do darmowej subskrypcji. Jesteśmy dostępni na każdej platformie, gdzie można słuchać podcastów. Wystarczy nas tam poszukać. A po więcej informacji zapraszamy na stronę w w w kropka majewska myślnik opiełka przez l kropka p l. Jesteśmy też na Facebooku i na Instagramie. Jeżeli uważasz, że nasze podcasty pomagają Ci w Twojej drodze do jeszcze lepszego życia, to proszę, przedstaw nas swoim przyjaciołom. Do usłyszenia.